Cześć. Kolejne ćwiczenie, które chcemy Wam dzisiaj zaprezentować, jest to odwodzenie ramion <clears throat> na górnym wyciągu z linkami. Mięśnie angażujące tylny akton mięśni naramiennych, bardzo dobrze angażujący. Bardzo ważne w tym ćwiczeniu jest to, żeby prowadzić ręce w linii ramion, w linii barków, przepraszam, w linii barków. W fazie koncentrycznej staram się minimalnie, delikatnie przytrzymać ten ciężar, żeby zaakcentować ten ruch. Wtedy poczujemy, jak mocno napinają się te tylne aktony mięśni naramiennych. O tak. Nie możemy tego ruchu prowadzić zbyt nisko. Pokaż sobie, może niżej poprowadzić ruch, dlatego że za bardzo zaczną nam pracować mięśnie pleców, a nie o to nam chodzi. Zakres powtórzeń od 15 do 20. Tutaj najlepiej w tym zakresie reagują mięśnie tylne aktony mięśni naramiennych. Pozdrawiam. Oglądajcie nas na Zapytaj Trenera, komentujcie. Do zobaczenia.